Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jedziesz na drugi koniec świata razem ze znajomymi. I masz takiego znajomego, który mówi: a to teraz pokosztuję tej ichniejszej kuchni, podegustuję, jakie tam mają potrawy, poznam nową kulturę. Ale w pewnym momencie widzi restaurację z napisem Polish Cuisine. Wchodzi do środka, patrzy, mają schabowego. Pork chop. E, I co robi? Zamawia schabowego, komentując jednocześnie: hmm, mnie te ich fuły to jakoś tak nie przekonują. Tutaj cytat oryginalny. Dlaczego mówię o tej historii? Bo od czasu do czasu widzę przedsiębiorców, widzę prezesów, którzy deklaratywnie mówią, że chcą innowacji, że chcą spróbować czegoś nowego, że chcą rekomendowania, że chcą, żeby ktoś inny dawał im podpowiedzi takie outside of the box, outside of the mindset bunker, czyli takiego spoza bunkru mentalnego. I super, bo często te podpowiedzi z innych branż wprowadzają świeżość, pozwalają spojrzeć z innej perspektywy i na jakiś czas pozwalają zbudować przewagę konkurencyjną firmom, które mają wystarczająco odwagi, aby zdecydować się właśnie na te działania. Natomiast doświadczenia często pokazują, że kiedy już taki przedsiębiorca, kiedy taki prezes, być może dyrektor marketingu zobaczy, że są to rozwiązania faktycznie outside of the box, coś nowego, coś kreatywnego, to nagle włącza się taka kontrolka bezpieczeństwa, która mówi: hmm, ale żaden z naszych konkurentów nie robi tego w taki sposób, nikt w branży tak nie robi, jak my możemy. Albo włącza się, hmm, ja tego nie do końca czuję, bo to jest inne, my tak nigdy nie robiliśmy. Tu dochodzimy do sceny, w której trzeba byłoby podjąć decyzję. Albo idziemy w stronę tradycyjnego modelu, tak jak zawsze w normalnym toku postępowania sprawy, który jest realizowany od wielu lat w danej branży, czy też idziemy w drugą stronę, pilotażowo. Dajemy sobie przyzwolenie na to, żeby zrobić rzeczy, na które koledzy z branży nie mieli odwagi. I to są dwa różne scenariusze, czy model tradycyjny, bezpieczny, zachowawczy, tak jak wszyscy, czy wręcz model innowacyjny, tak jak nikt, aby spróbować czegoś nowego i zakosztować. Nie mówię, że to jest zawsze zmiana na zawsze, ale pytanie się pojawia, czy czasami odrobina ryzyka nie jest tym, co pozwala biznesom iść do przodu. Zostawiam taki krótki wniosek do przemyślenia, czy jadąc do obcego kraju i chcąc zakosztować tej kultury, finalnie kończymy z ichniejszym dane, daniem, czy z czymś, co jest powszechnie znane, co już po prostu wielokrotnie kosztowaliśmy.